Pstrąg pieczony w białym wytrawnym winie i ziołach. To bardzo ciekawa propozycja dla wszystkich smakoszy ryb. Na sporym kawałku folii aluminiowej układamy pstrąga. Smarujemy go solą, pieprzem. Stawiamy go grzbietem do dołu, tak żeby stał na grzbiecie. I nadziewamy go najpierw koperkiem, później papryczką chili. Ja używam pokrojonej chili razem z pestkami. Jeżeli chcecie łagodniejszą, możecie się pozbyć pestek. Dodatkowo wkładamy do niego masło czosnkowe, cytrynę, oregano i dwie duże gałązki rozmarynu. A obok pstrąga układam kawałki cytryny i pomidorki koktajlowe. Tak go lekko usztywniam, żeby nam się nie przewrócił na bok. Całość zalewam kieliszkiem białego wytrawnego wina i zwijam folię. A po więcej przepisów zapraszam Was oczywiście na w w w kropka kulinarna t v kropka p l. Zawinięty pstrąg wędruje do piekarnika, nagrzanego na sto osiemdziesiąt stopni na około dwadzieścia minut. A po tym czasie rozwijam naszą rybkę i bardzo delikatnie przekładam na talerz. A całego jeszcze polewam sokami, które wytworzył podczas pieczenia. Pstrąg nam się wspaniale upiekł, a jednocześnie udusił w białym winie i przyprawach. Musicie to koniecznie zrobić w domu.